Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie, 25 marzec. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Uroczystość Zwiastowania Pańskiego przypada na 25 marca, czyli dokładnie 9 miesięcy przed Bożym Narodzeniem. Kościół wspomina wówczas opisane w Ewangeliach ukazanie się Najświętszej Maryi Pannie Archanioła Gabriela. Boży posłaniec oznajmił dziewicy, że zostanie matką Syna Bożego. Podczas tej wizyty, gdy Maryja wypowiedziała słowo fiat, czyli niech się stanie, za sprawą Ducha Świętego poczęła Syna, a więc nastąpiło wcielenie Pana Jezusa. W wypowiedziach świętego Gabriela Archanioła znajdujemy wyliczenie przywilejów, jakie Maryja otrzymała od Boga. Dowiadujemy się, że jest pełna łaski, czyli obdarowana łaskami właściwymi jedynie dla Matki Syna Bożego. Słowa powitania Pan z Tobą świadczą o szczególnym wsparciu, jakie otrzymała ze strony Najwyższego. W tekście Ewangelii zawarta jest informacja o dziewiczym poczęciu Pana Jezusa w łonie Najświętszej Maryi Panny. Na pytanie Maryi, jakże się to stanie, skoro nie znam męża, niebiański posłaniec odrzekł: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię, dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. W odpowiedzi Maryi, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa, dostrzegamy jej pełne oddanie i podporządkowanie się woli Stwórcy. Geneza uroczystości zwiastowania sięga V wieku. Z następnego stulecia pochodzi pierwsze pisane świadectwo o istnieniu tego święta, czyli homilia świętego Abrahama z Efezu, wygłoszona prawdopodobnie w Konstantynopolu. W Rzymie święto zwiastowania pojawiło się na przełomie VI i VII wieku, a obchodzono je w tym samym terminie co dzisiaj. Początkowo miało charakter chrystologiczny. Podczas liturgii wspominano cud wcielenia Pana Jezusa.
Z czasem coraz więcej uwagi poświęcano roli Maryi. Papież Sergiusz I nakazał, by w tym dniu przechodziła w Wiecznym Mieście procesja zmierzająca z kościoła świętego Hadriana do Bazyliki Matki Bożej Większej. Wspaniałe procesje odbywały się wówczas także we Francji. Święto Zwiastowania zawsze wypada w Wielkim Poście, co właściwie nie pozwala na uroczyste jego obchodzenie. Jednak zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie postanowiono w tym przypadku uczynić wyjątek. Tylko w średniowiecznej Hiszpanii przez pewien czas obchody przenoszono na 18 grudnia. Obecnie jedynie w przypadku, gdy uroczystość Zwiastowania wypada w Wielkim Tygodniu, przesuwa się ją na poniedziałek po drugiej niedzieli Wielkanocy. W pierwszej tajemnicy Różańca Świętego rozważamy, jak Archanioł Gabriel zwiastował Najświętszej Maryi Pannie, że będzie matką Zbawiciela za sprawą Ducha Świętego. Oddajmy cześć Bogu i Najświętszej Maryi, odmawiając tę tajemnicę Różańca Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wywódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.